Witam serdecznie i zapraszam do filmiku, który wprowadza akurat na serwerze beta, ale niedługo pojawi się to także na normalnych serwerach, nową osadę kulturową Imperium Mogołów. Mniejsza kwestie historyczne. W każdym razie na serwerze beta niedawno już to wyszło i, no i przyjrzymy się na forum, co zostało napisane na ten temat. Na becie nie mogę tego nagrać, bo jestem w epoce wczesnego średniowiecza, a to, a do tego trzeba mieć epokę jesieni średniowiecza, także i nie, chcia, nie chce mi się za bardzo tam wbijać, może kiedyś wbiję. W każdym razie zanim bym wbił, to i tak na, na zwykłych serwerach będę mógł to nagrać. Także przechodzimy do konkretów. Imperium Mogołów. No i tutaj z dumą przedstawiamy Wam nową osadę kulturową Imperium Mogołów. To piąta z naszych osad kulturowych, a Twoim zdanie, zadaniem jest pomóc Akbarowi Wielkiemu w zbudowaniu pięknego i kwitnącego miasta w jego imperium. No i od, od, otwarto to czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na serwerze beta. No i przyjrzymy się dalej, co, co tutaj mamy. Aby osiągnąć cel, jakim jest zbudowanie kwitnącego miasta, będziesz potrzebować rupii. Ten surowiec służy do produkcji dóbr kultury, podobnie jak surowce z poprzednich osad, czyli miedź, koban, deben i ziarna kakaowe. No i należy upewnić się, że buduje się budynki mieszkalne i dyplomatyczne w swojej osadzie, aby wyprodukować wystarczającą ilość rupii. No i przejść, trzeba, i jest dwadzieścia zadań do przejścia, aby odebrać nagrodę za osadę. No ale zanim zaczniesz, to pamiętaj, że badanie technologii wyższego szkolnictwa z jesieni średniowiecza jest konieczne, aby odblokować Imperium Mogołów. Także jesień średniowiecza tutaj jest wymagana. No i jeśli chodzi o Imperium Mogołów, to y, zawiera ona budynki, takie poza, poza siecią, bez interakcji, gmach główny, ambasada, czyli tam odpowiednich ratusza, cztery budynki towarowe, cztery budynki mieszkalne, dwa małe budynki dyplomacji, dwa, trzy duże budynki dyplomatyczne, czyli też w sumie dyplomacja, czterdzieści trzy rozszerzenia, w tym trzydzieści dziewięć do odblokowania. Myślę, że tutaj chodzi o kwestię z diamentami i B S czy coś w tym stylu. No i dwanaście, dwanaście możliwości do usunięcia przeszkód. No i w mieście dwa budynki do wygrania są. Świątynia Mogołów, która ma sześć poziomów, i minaret, czyli to jest nagroda odpowiadająca, którą się zdobywa za szybkie robienie osad i wtedy dostajemy odpowiednie tam części i można to później złożyć. No i jest cztery, czterech emisariuszy: Babur, Mutmas Mahal, Begum, Hamida Banu i Shah Jahan. No, chyba dobrze przeczytałem w miarę.
Także przechodzimy dalej. I tym razem na obrzeżach wznoszącego się miasta Mogołów nie znajdziesz żadnego dodatkowego interaktywnego budynku, co oznacza, że po ukończeniu sześciu zadań w osadzie kulturowej yy, nie będzie dostępna żadna dodatkowa funkcja. A w poprzednich właśnie osadach było, na przykład w Japonii, w Aztekach. No. Dodatkową nagrodę za osiągnięcie te, tego kamienia milowego. No i nie będzie tutaj też walk, na przykład jak w Egipcie. Także po prostu osada będzie miała inne, inne tutaj, mm, troszeczkę inaczej będzie działała niż inne osady, ale osobiście uważam, że ta osada będzie moim zdaniem całkiem łatwa. Oczywiście nie grałem w nią, ale mam takie wrażenie. Ok, co dalej? I tutaj właśnie jest pytanie retoryczne, czy to oznacza, że nie będziemy mieli żadnej pomocy, aby szybciej zakończyć tę osadę kulturową? No tym razem cała osada Imperium Mogołów to zagadka, a także minigra, którą musisz rozwiązać, ale pozwól, że dobrze to wyjaśnię. No tak jest napisane, prawda? I mamy dwa rodzaje budynków dyplomatycznych, dwa małe i trzy duże, tak jak wyżej już wymieniłem. I one mają mechanikę łańcuchową, czyli taką jak właśnie winnica, pociąg, prawda, co tam jeszcze, hipodrom na przykład, no podobne rzeczy. I aby zwiększyć piękno i produkcję Twojej placówki. No i tutaj widać, jak to mniej więcej wygląda. Premia zdolność łańcuch. Tutaj można do, do głównego budynku dobudować. No i bonus umiejętności jeszcze do ustawienia, czyli pewnie wzrost, wzrost wytwarzanych dóbr. I tutaj właśnie mniej więcej tak to wygląda na tym rysuneczku. No i tutaj mamy dwa symbole, prawda? Pierwszy. Te małe budynki dyplomacja mają zdolność łańcucha, co oznacza, że można dołączyć je do swoich, do swojej ambasady, żeby przy wejściach, przy, przy wejściu po prostu, w odpowiednim miejscu. Czyli tak jak widać chyba tutaj, prawda? I tutaj są te małe budyneczki. I łącząc te budynki zwiększ, zwiększasz ogólną dyplomację w swojej osadzie. Możesz dołączyć kanały wodne po bokach lub alejki do schodów frontowych ambasady. I aleje nie zapewnią żadnych bonusów, jeśli zostaną połączone z tylną częścią ambasady. Także trzeba zwrócić też uwagę, w którym miejscu się to um, przyłącza. Ale to nie jest jakimś większym problemem, ponieważ no widać, będzie to widać po prostu, kiedy jakiś bonus się pojawi, a kiedy nie. No i pamiętaj, że możesz umieścić te budynki dyplomacji w dowolnym miejscu w swoim mieście, ale zapewnią ci one dodatkowe bonusy tylko wtedy, gdy odpowiednio połączysz je z ambasadą. Także trzeba brać, brać to pod uwagę. Moim zdaniem tutaj schemat, schemat tego będzie bardzo prosty i bardzo podobny i osady tylko po prostu będą się różnić delikatnie w związku z tym, jak, jakie będzie rozmieszczenie przeszkód. Ok, i dalej. Tymczasem duże budynki dyplomacji mają y, ustaloną zdolność.
No tak to napisali tutaj, raczej tłumacz tak zrobił, bo to nie jest na polskim forum, tylko po prostu tutaj przejechałem tłumaczem, żeby było łatwiej, no bo po angielsku byłoby troszkę trudniej tak na bieżąco. No i tak, mają ustaloną zdolność, co oznacza, że możesz raz dziennie zbierać dodatkowe dobra kultury, umieszczając unikalne duże budynki w sąsiedztwie ambasady. Czyli w dowolnym miejscu w pobliżu ambasady, niekoniecznie z boku przed lub przed ambasadą. No i istnieją trzy różne duże budynki dyplomatyczne i aby w pełni wykorzystać potencjał swojej osady, będziesz musiał zbudować je wszystkie. Możesz otrzymać do trzech premii za zestawy, jednak są one przyznawane tylko przez umieszczenie różnych budynków z zestawu. Innymi słowy, jeżeli postawisz trzy takie same budynki dyplomacji, otrzymasz tylko jeden bonus, a nie trzy. Więc upewnij się, że unikasz tutaj powtórzeń. Także tutaj, tutaj trzeba zwrócić właśnie uwagę na to, żeby stawiać wokół siebie zróżnicowane budynki, trzy, trzy różnego rodzaju i wtedy otrzyma się komplet bonusu. Jestem ciekaw, jak tam będzie z gabarytami, z rozmieszczeniem, ale myślę, że to będzie w miarę proste. I, i już, już mieliśmy wcześniej takie, takie właśnie sytuacje, na przykład w evencie z, z piekarniami na przykład. No. I teraz dalej. Teraz, gdy znasz już podstawową mechanikę tej osady, możesz się zastanawiać, jakie wyzwanie niesie za sobą. Cóż, połączenie wszystkich tych budynków nie jest łatwym zadaniem. No przynajmniej tak napisali, chociaż moim zdaniem nie będzie aż, to aż takie trudne. No ale uzasadniają, ponieważ musisz zdecydować, które rozszerzenia warto odblokować, a które utrudnienia usunąć, ponieważ musisz też zrobić miejsce na budynki mieszkalne i towarowe. Mimo wszystko osobiście uważam, że nie będzie to trudne, ale zobaczy się w praktyce. Utrudnienia, czyli przeszkody, są również obecne w osadzie Imperium Mogołów i ograniczają obszar budowy, czyniąc każdą osadę zagadką. Za każdym razem, gdy rozpoczniesz nową rozgrywkę, te przeszkody zostaną zmienione, dodając dodatkową warstwę wyzwania do zorganizowania osady. Jednak podobnie jak w poprzednich osadach, utrudnienia te można usuwać kilofami. No i wiadomo, kilofy są zwykłe za zadania i, i za diamenty. Kilofy można znaleźć wypełniając linię zadań lub kupić do sześciu z nich za diamenty. Gdy już masz kilof, otwórz tryb budowania, bla bla bla, to już akurat wiemy, więc nie trzeba, nie trzeba tego czytać. No i nagrody. Aby okazać swoją wdzięczność, Akbar przyzna Ci niesamowite nagrody za pomoc w zbudowaniu kwitnącego miasta. No a czy będą aż takie, takie niesamowite, no to przyjrzymy się temu. Główna nagroda, czyli świątynia Mughal, Mughal No i jak to napisali, słońca to piękny bla bla bla. No i ma rozmiar cztery na cztery i można ulepszyć do szóstego poziomu. No i po osiągnięciu tego szóstego poziomu budynek zapewni monety, punkty rozwoju, losowe towary i zaopatrzenie. No i ile tego jest? Monety to tam nie wiadomo, w zależności od epoki, prawda? Ale trzydzieści P R-ów jest, także punktów rozwoju jest sporo, jak na rozmiar cztery na cztery. No i piętnaście losowych towarów. Także, a to nie wiem, co tutaj tłumacz zrobił, kieszonkowe dzieci. Aż, aż zobaczę, co tu było napisane. Przetłumacz na angielski. Supplies. Supplies to jest wsparcie. Czy coś w tym stylu. A, czyli pewnie będzie po prostu dawał zadowolenie. No chyba tak. No bo supplies to wsparcie, coś w tym stylu. Niejasne dla mnie. Okej, nieważne, co tu napisali. W każdym razie trzydzieści P R-ów i piętnaście towarów to jest najbardziej istotna kwestia. No i nie daje tutaj żadnych bonusów do walki. Dlatego ja osobiście uważam, że to jest dobre dla graczy początkowych, tyle że na początku nie robi się tej osady. No to powiedzmy, że dla graczy rozwijających się, ale ja i tak osobiście uważam, że gracze rozwijający się powinni inwestować w bonusy do walki. Dlatego wydaje mi się, że ta osada jest troszeczkę taka no średnia. Średnia do robienia pod względem opłacalności. Okej, budynek główny daje dużo P R-ów i rzeczywiście to jest całkiem spoko sprawa, no ale nie daje bonusu do walki. Ale mimo wszystko no warto to postawić, jeżeli nie ma się innych rzeczy. Tyle, że później to i tak eventówki z bonus, bonusami do walki będą to zastępować. Także jak kto woli, prawda? Ok, druga do wygrania rzecz to jest minaret. No i fragmenty zestawu można wybrać za ukończenie wysady, osady wystarczająco szybko. Minaret to budynek dwa na dwa, który można ulepszyć na czterech poziomach i zapewni monety, losowe towary, punkty rozwoju i zaopatrzenie. No i daje na czwartym poziomie pięć losowych towarów i trzy P R. Także, co ja mogę tutaj powiedzieć? No, niby spoko, taka jakby lepsza świątynia wiedzy, ale z drugiej strony, czy to jest warte zachodu? Nie no, można poklikać ostatecznie, jak porobiło się inne osady, to czemu nie? Natomiast nie ma żadnych bonusów do walki. Bonusy do P R-ów są całkiem fajne, ok. Także to jest kwestia dyskusyjna, kto czego potrzebuje. No i tutaj emisariusze oczywiście i, i będzie można zrobić, zdobyć czterech za ukończenie drugiej, piątej, siódmej i dziewiątej, dziewiątego rozgrywki w danej osadzie. No i y, Babur daje punkt rozwoju, Mumtaz Mahal medale, Begum Hamida Banu trzy towary z, twojego, z twojej epoki i Shah Jahan trzy towary z poprzedniej epoki.
No i, no i tyle na ten temat. To, co mogę powiedzieć, to to, że ta osada jest i będzie naprawdę piękna. Bardzo ładnie wyglądać będzie. To już tutaj można zobaczyć, jak i ewentualnie na jakichś tam filmikach zagranicznych youtuberów. Znaczy nie tylko zagranicznych, jeżeli po prostu ktokolwiek na becie to robi. Także no, jest to naprawdę bardzo ładnie zrobione pod względem graficznym, natomiast pod względem użyteczności dla graczy, którzy celują w bonusy do walki i w to, żeby na G P C i gdzie indziej działać odpowiednio, to wydaje mi się, że ta osada jest bardzo dobrym kandydatem do pominięcia. Ale z drugiej strony jest bardzo ładna i rozgrywka może ciekawić, jak to będzie wyglądało. Dlatego jak będę miał czas, to może później nagram, jak pojawi się to na zwykłych serwerach. Natomiast nie uważam, żeby to była osada jakaś obowiązkowa, ze względu na to, że nie daje żadnych po prostu bonusów do walki. No i to chyba tyle. Także dzięki za uwagę. Osada na pewno ciekawa pod, pod względem mechaniki i w praktyce chętnie zobaczę, jak będzie to wyglądało. Nagrody nie powalają moim zdaniem, ponieważ, ponieważ głównie teraz celuje się w bonusy do walki, ale z drugiej strony, jeżeli ktoś celuje w P R-ki, to, to za zrobienie tej świątyni na maksa trzydzieści P R-ów na, przy rozmiarze cztery na cztery to jest, to jest wtedy całkiem spoko. Także do Was należy ocena, czy warto, czy nie. Podejrzewam, że im bardziej rozwinięty gracz i im bardziej ma zaawansowane miasto, tym mniej będzie chętny robić tą osadę, no chyba żeby po prostu tak dla zabawy, for fun. Także kwestia dyskusyjna. No to tyle. Także dzięki za uwagę, zapraszam na ponowne inne filmiki. Pozdrawiam serdecznie, Selfir.